Witam serdecznie na moim kanale, przed Wami kolejny odcinek z Two Point Hospital. Wracamy do szpitala Swelbard i będziemy chcieli zdobyć tę ostatnią trzecią gwiazdkę, do której brakowało już bardzo niewiele. Dobra, odpalamy na dużej szybkości. Musimy pacjentów pilnować, żeby nie umierali nam w szpitalu. Musimy mieć duży wskaźnik wyleczeń i leczyć tych naszych nadobnych lekarzynów. Bardzo dużo ma te robomieszczaństwo, co jest nam potrzebne do zaliczenia zadania. No, ale to jest wynikowa naszych kampanii reklamowych. Przeszkól personel mamy zaliczone, ukończ projekt badawczy Windstock już jest w bardzo dobrym, zaawansowanym stadium. No i ta przypadłość miejska. Na to też mamy dużo pacjentów.
Janitor to repair jump master.
Dobra, teraz mamy bardzo dużo lekarzy
Fire test. There's really a fire. That's the test.
do... O kurczę, tu mamy pożar. Dobra.
We're close to award season.
I koniec roku jeszcze, zobaczmy to. Na pewno brak śmierci nie wpadnie. Najlepszy szpital badawczy to mamy. Tylko oprócz brak śmierci to wszystkie nam wpadały. To zobaczmy. No, dokładnie. Jeśli chodzi o nasze szkolenia, czy tutaj możemy coś ciekawego zrobić?
Maintenance needed in X-ray.
Nic, żeby podnieść na wyższy poziom z naszych takich przydatnych umiejętności, które pozwoliły. No jest. Zatrudnijmy zewnętrznego. Gdzieś jeszcze mieliśmy tych parę pomieszczeń. Też zewnętrznego. Nie możemy zewnętrznego? Czemu? To dobra, to niech on szkoli. Internista poziom 4. Doszkolmy go.
There's a fire. There shouldn't be a fire.
Zatrudnimy więcej dozorców. I przeszkolimy ich w naprawie <clears throat> i konserwacji.
Janitor called to mend PC scan.
Niech zakończą się te szkolenia. Tu widzicie, już zakończyło się badanie. Damy ich do czegoś innego. Mamy 4 centra badawcze.
Could patients please use the toilets provided?
Wszyscy z robomieszczaństwem do nas teraz przychodzą. A oni są leczeni w tym dużym pomieszczeniu. Badanie ukończone, 100 tysięcy nagrody. Zobaczmy, czy oni mają jeszcze jakieś ciekawe badania. Więcej sera w serze. I to już są same ulepszenia. To dajmy na generację kudosów.
Training course complete. Class dismissed.
Dobra, kopiujemy to.
Patients with metropolism are arriving now.
Ejejej, tak niewiele.
Training course complete. Class dismissed.
Musimy jeszcze dokupić lekarzy i poszkolić ich w internistyce. Zatrudnijmy lekarzy więc.
Zakupmy też pielęgniarzy, przez to, że postawiliśmy te nowe budynki, potrzebujemy więcej pielęgniarzy. I wszystkich tych pielęgniarzy wyślemy na leczenie. Dobra. Musimy się tego stąd pozbyć. Zmieńmy to pomieszczenie. Dobra, i wiadomo, tutaj jeszcze potrzebujemy toalet. I pomieszczenia dla personelu. No i na szybko jeszcze trochę obiektów, żeby mieli gdzie się zatrzymać nasi pacjenci. Dobra. Automaty. Kosze oczywiście, dużo koszy, bo jest dużo automatów, więc będą śmiecić jak źli.
Pięknie ławkę postawiłem, nie ma co. Grzejnik. Musimy niestety zadbać o to, bo nie uda nam się zakończyć tego zadania. Dobra. Jeszcze ławeczki. I oczywiście kapelusze. Dobra. Niech teraz to leci.
Nurse needed in urban mythology.
Now for some news. Lecturers at the local teaching hospital have gone on strike after all the books in its medical library were sold at auction. Let's hope our future doctors have already learned everything they need to know.
Aha, jeszcze tych internistów miałem tutaj zrobić, okej.
Training course completed. Doctor needed in GP's office.
Okej. To powinno trochę wspomóc obsługę pacjentów. Aczkolwiek jesteśmy bardzo założeni.
Maintenance needed in urban mythology.
Trzeba tych wszystkich, co są w GP, internistów wypchnąć, żeby poszli gdzieś indziej.
Warning, the hospital is on fire.
Dobra, i jeszcze... Okej.
Maintenance needed In Megascan.
Konserwacja. Ktoś wskakuje na wyższy poziom usługi klienta, bardzo dobrze. Dobra, na razie więcej nie mamy. <clears throat> Ewentualnie motywacja, ale to nie jest dobry pomysł teraz. Dobra, wypchnijmy jeszcze tych lekarzy, tych pacjentów od lekarzy pierwszego kontaktu. 4 na 7, dobrze. Teraz już nie mamy zbyt dobrych diagnoz, żeby ich wypychać. Okej, to do domu, to do domu. Za bardzo mało mają życia, żeby ich leczyć. Wskaźnik wyleczeń będzie ciężko podciągnąć. Jak słyszycie, cały czas tłucze jak zły. Dobra, jak obłożenie szpitala.
Training course completed.
Jak widzicie, już tylko został wskaźnik wyleczeń nam do zrobienia. No ale muzyczka nie jest sprzyjająca. Się mało dzieje u tych psychologów. A tutaj się nie zmieści jeszcze jedno pomieszczenie. Nie wiem, czy wejście się zmieści tu od boku. Zróbmy to i tak, tutaj nikogo nie ma.
Nie bardzo to pasuje. Chyba że zrobimy coś takiego. Okej. No tutaj damy kopię jeszcze jednego GP. Okej. Tutaj jeszcze nagrody trzeba dodać. Dobra. Super. Jeszcze jednego internistę musimy zatrudnić. Na pewno mamy gdzieś miejsce, żeby go podleczyć, podtrenować znaczy. Okej.
Training course completed.
Dobrze, ten trening trwa też tak szybko. No i teraz musimy po prostu liczyć na lepsze diagnozy i pozbywać się pacjentów, którzy umierają.
You're listening to Ricky Hawthorne on Two Point Radio. In today's Gossip Roundup, Mrs. Eggshock is still wearing that leg cast we all know is a fake. The squatters in number 19 Mud Street have put up new curtains, and a new species of venomous spider is poised to infest our homes this summer. More gossip next time.
Doctor to Megascan, please.
Teraz trzeba też będzie obejść się po tym, do czego są przypisani lekarze i pielęgniarki, tych co przyjmowaliśmy, pozmieniać.
Janitor required to fix X-ray machine.
Nowy miesiąc.
Training course completed.
No, powinniśmy mieć dwóch chirurgów mamy, dobra.
Maintenance announcement. Toilets need routine servicing.
Dobra, dozorcy.
Someone important is arriving. Nurse to the ward, please.
Dobra. Teraz powinno być już lepiej z pacjentami. 90 może iść. Może iść. 90 może iść. Pierwszy raz zanotowaliśmy minus. Wydaje mi się, że to był przerost formy nad treścią, no ale będziemy mogli to teraz posprzedawać. Nie ma jednego asystenta i dlatego się korkuję. Dobra, już jest dobrze. I zostało tylko 3 pacjentów. Pyk, wpadło. Dotarliśmy do tego. 30 tysięcy bonusu, 200 kudosów, płonący budynek, wieża ciśnień i słup wysokiego napięcia. To się nam odblokowało. Dziękujemy. Czyli tutaj mamy akcję już skończoną. Zapisujemy i przenosimy się do nowego szpitala, żeby chociaż rozpocząć na nim <clears throat> kariera. Coś nowego wpadło. Ukończ projekty badawcze, dozorcy, dobra. Czyli mamy ten szpital już ukończony. No i zostało tylko, jeszcze to się nie odblokowało. Gdzie ten zamek się odblokował niby? Tutaj jest zamek. Czy idziemy teraz w jakieś niezimowe klimaty? Może zobaczmy, co tutaj w tym Okej, czyli to takie znowu tutaj się odblokowuje. Tutaj nie ma nic. No dobra, dokończmy ten zimowy klimat. Zamień jeden z wielu zamków pewnej rodziny arystokratów szpital dla społeczności tego górskiego regionu. Brzmi zabawnie. Zamek Roquefort. Tu może być problem z... No właśnie, z układem pomieszczeń. Witaj w zamku Roquefort, to znaczy w jednym z zamków Roquefort. Roquefortowie lokalni arystokraci byli uprzejmi pożyczyć nam jeden ze swoich zamków w celu stworzenia w nim szpitala. Ofiarowali nam również wyjątkowy sprzęt. Zobowiązaliśmy się, że przy jego użyciu pomożemy im ożywiać gości po każdym z ich owianych złą sławą bankietów serowych. Chociaż mikroklimat powstał z myślą o entuzjastach wina, znalazł się też zastosowanie w tej pewnej części hrabstwa. Okej. I teraz oj. Dzikie węże tutaj widzę są. No, zacznijmy od recepcji. Czy mamy na to schemacik jakiś? Nie pamiętam. Tak, stanowiska na 2. Nie będziemy się już tym przejmować. No tutaj za wiele nie zrobimy. Pomieszczenie teraz internisty. Jakby tak wychodziło tutaj w jedną. Dobra. Aha, zobaczmy, co możemy zatrudnić. No jest paru psychiatrów, dobra. Pielęgniarki. No bierzmy, co mamy na razie. Każda się przyda osoba. Nie ma duchołapa, no niestety. Dobra, no jeszcze może tylko te takie podstawowe obiekty, jak ławki. Tutaj można zrobić dość ładnie to. Będzie dużo miejsca. Tutaj nie będziemy się szczypać. Będziemy stawiać jak najwięcej tych zabudówek.
Dobra. Nie będę wchodzić z tej strony, dobrze. Do domu wszystko można poprzestawiać, jak będzie się coś nam nie podobało. Dobra, gaśnice oczywiście. No i grzejniki. Dobra. To już tutaj mamy ciepło. Tutaj może zlikwidujemy te co drugie i wstawimy mały grzejniczek. Dobra, tutaj na razie wstawimy duże grzejniki, żeby po prostu ogrzały te pomieszczenia. Dobra, niech oni już sobie chodzą, a my zrobimy teraz kapelusze oczywiście. Już mamy od razu duchy. Do zamki, czyli musimy zatrudnić tych duchołapów albo przeszkolić ich. Chyba nie obędziemy się bez szkolenia. Czyżbym sobie go nie skopiował? Na razie postawmy to gdzieś tu na uboczu. Wiem, że to duży koszt, ale będziemy mieli problem, jak tego nie zrobimy. Dobra.
Treatment has failed. I'm sorry to say a patient is dead.
Dobra, teraz oczywiście za wiele dalej nie zrobimy.
No, mówiłem, że trzeba będzie te duchy pousuwać, także dobrze, że zainwestowaliśmy w to. Ale na razie niech to będzie tak, jak jest. On się musi tutaj szybko szkolić. Mamy strasznie dużo tych duchów. No i dobra, taki mamy początek. Atrakcyjność szpitala jest już dobrze zrobiona, wartość i wyleczenie to będzie proste. 180 duchów, no to musimy szkolić tych dozorców jak znalazł. Dobra, dziękuję za dotrwanie do końca. To był tylko taki początek w tym zamku. Będziemy się rozwijać dalej w przyszłym odcinku. Na kolejny odcinek zapraszam już jutro. Jeżeli chcecie być na bieżąco, oczywiście subskrybujcie kanał. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za wszystkie komentarze i lajki. Pozdrawiam.